Usiądziesz ze mną w autobusie? Nie chcę z tobą siedzieć. No proszę cię, nie umówiłam się z nikim na wspólną jazdę. To nie mój problem. To, że nasze klasy jadą na wspólną wycieczkę, nie oznacza, że się musimy do siebie przyznawać, jasne? Udawaj, że mnie nie znasz. Wszyscy wiedzą, że jesteśmy rodzeństwem. Nara, przesuń się. To moje miejsce. Ja pierwsza tu siedziałam, ale ja chcę siedzieć przy oknie. Ja też. Nie ustąpisz mi? Ale z ciebie koleżanka, wiesz. Możesz usiąść gdzie indziej. Faustynko, siadaj już, bo autobus rusza. Świetnie. Przez ciebie będę musiała siedzieć na miejscu, którego nie lubię. Zadowolona jesteś? Proszę pani, a czy możemy jeść w autobusie? Tak, tylko proszę dzieci, nie jedzcie za dużo, żeby nie zrobiło wam się niedobrze. Mi się robi niedobrze, jak za długo jedziemy autem z rodzicami. Mi nigdy nie jest niedobrze, bo dużo podróżujemy. I jestem przyzwyczajona, wiesz? Nawet w samolocie, bo latam kilkanaście razy do roku. Ja nie lubię, jak się zatykają uszy. Jakbyś latała pierwszą klasą, tak jak ja, to nawet uszy by ci się nie zatykały. No, na pewno. Dlaczego tu tak trzęsie? Nie uważam, żeby trzęsło. Ech, dziwnie się czuję. Proszę pani, bo Faustynka będzie żygać. Faustynko, masz woreczek w razie czego. Po co mi on, gdybyś wymiotowała? Ja nigdy nie... I tyle jedzenia się zmarnowało. Za miesiąc mam urodziny. Tak, wiem. Co chcesz dostać? Serię komiksów z DC, z Batmanem. Okej. Mamo, wiesz, że za 2 tygodnie mam urodziny? Pamiętam. Mamo, już za tydzień moje urodziny. Tak, wiem. Już zaprosiłam całą rodzinę, zamówiłam tort. Nic się nie martw. Jeszcze tylko 3 dni. Nie mogę się doczekać. Prezentów? Tortu! I prezentów też. Nie mogę uwierzyć, że już jutro mam urodziny. No popatrz, jak to zleciało. Zamówiłeś prezent? Tak, wszystko przygotowałem. Ach, to dobrze. A wy co tak długo śpicie? Wstawać już! Ale dzisiaj jest niedziela! No właśnie, trzeba się szykować do kościoła, śniadanie zjeść przed wyjściem. To masz ubrania. Michał, wstawaj, bo ściągnę z ciebie zaraz tę kołdrę. Kochanie, bo Michał ma te urodziny. Nie zaśpiewamy mu 100 lat? Zapomniałam.
Ale dałeś się wkręcić, Michał, co? Myślałeś, że zapomniałam? No oczywiście, że nie zapomniałam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje. No, śpiewajcie ze mną. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Zapomniałaś? No nie, no gdzie? No jak? Przecież wczoraj jeszcze o tym rozmawialiśmy. <laughs> Proszę, twój prezent. To tylko moja mama mogła zapomnieć o moich urodzinach, o których nawijam od miesiąca. O niczym nie zapomniałam. Prezent jest? Tort jest? Ciotki będą. Miałam tylko chwilowe zamglenie poranne. Spoko, już się przyzwyczaiłem, że nie mam typowej matki, ale chcę moje urodzinowe śniadanko i nie przeszkadzajcie mi czytać. I zabierzcie stąd Anię, żeby nie zatruwała atmosfery. To było niemiłe. Przecież ja nic nie robię. Jesteś, a to wystarczy. To też mój pokój, ale moje urodziny. Zrób mi prezent i wyjdź. Prezent już ci zrobiłam, ale teraz nie wiem, czy na niego zasługujesz. Proszę, co to jest? Wiedziałam, że rodzice kupują ci komiksy, więc zrobiłam do nich zakładki. Na każdej jest inny superbohater. Tu masz Batmana. Zielona latarnia mi trochę nie wyszła. <laughs> Ale Aquaman wygląda trochę jak syrenka. Jak je tak zalaminowałaś? Poprosiłam mamę, żeby je zalaminowała w pracy. A może chcesz poczytać ze mną? Pożyczę ci jeden komiks. Dostałeś Wonder Woman? Masz. Tylko mi nie zdradzaj fabuły, bo pożałujesz. Nic nie będę mówiła. O, nie wiedziałam, że Wonder Woman tu oślepnie. Ostrzegałem, żebyś nic nie mówiła. Przepraszam. Wyjdź. Dobra, idę czytać do salonu. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Czy tylko ja mam taką nienormalną rodzinę? W tym domu mieszka 5 osób, a w łazience stoi 11 szczoteczek do zębów. Od przybytku głowa nie boli. Boli mnie, jak patrzę na ten bałagan w łazience. Musimy z tym dzisiaj zrobić porządek. Michał, ja nic nie zrobiłem. Która szczoteczka jest twoja? A, to! Ja myję na zmianę. Raz zwykłą, a raz elektryczną. Nie możesz jedną? Nie lubię elektrycznej, ale dentysta powiedział, że dokładniej czyści zęby, więc poszedłem na kompromis z moimi zębami. Aniu, a ty którą myjesz zęby? Tą różową. A te pozostałe 3 to moje stare. To po co stoją w łazience? Trzeba je wyrzucić. Nie wyrzucaj! Specjalnie zostawiłam je sobie na pamiątkę. Zrób im zdjęcie, zanim je wyrzucę do kosza. Będziesz je wspominać na fotografii. Natalka, a która jest twoja? Mojej tam nie ma. Brzydzi mnie trzymanie mojej szczoteczki do zębów razem z waszymi. Dlatego moja jest w osobnym pudełku, u mnie w pokoju, zamknięta w szufladzie.
Na kluczyk. Jesteś czasem niemożliwa, wiesz? Ta jest moja. A ty, którą myjesz zęby? <laughs> Pomyliłaś się, kochanie. To jest moja szczoteczka. Nie, to jest moja. Czy chcesz mi powiedzieć, że myjesz zęby moją szczoteczką? W sumie, co za różnica? I tak się razem całujemy. Fuj! Fuj! Jakie to obrzydliwe! A podobno to ja jestem ta niemożliwa. Jadę na zakupy. Ja chcę być bankiem! Ty nie umiesz liczyć. Ja chcę być. Umiem! Mamo, jak ona będzie bankiem, to ta gra będzie trwała wieki. Ja będę bankiem. Dlaczego ty? A komu oddajesz wszystkie pieniądze z wypłaty? Dzieci, mama jest bankiem. Zaklepuję dinozaura. Dinozaur jest mój, zawsze go biorę. Ty zawsze bierzesz kaczkę albo kota. Dlatego, że ty zawsze zabierasz Rexa. Też chcę nim raz zagrać. Nie możesz, on mi przynosi szczęście. Dawaj! Masz mi go oddać!
Co robimy?
Czekamy, aż rozwiążą konflikt między sobą. Przecież nie będziemy się całe życie wtrącać. Ała, moje oko! Dobra, dość tego. Albo się zaraz uspokoicie, albo zamiast grać będziecie sprzątać swój pokój. Oddaj jej tego dinozaura, ona go pierwsza wzięła. A ty przestań się tak drzeć. Świetnie. Teraz to na pewno będę pierwszym bankrutem.
I to tyle, jeśli chodzi o niewtrącanie się.
Czy mi się wydaje, czy mama ma najwięcej wykupionych ulic? Mama jest teraz najbogatsza.
Wiadomo. Bankster.
Zaraz zacznie kupować domki i hotele i będzie po nas.
A do tego jeszcze zrobi nam zaraz patodeweloperkę. Ja nie wiedziałem, że ty to tak działasz w mrokach szemranych interesów.
Ja jestem po prostu zaradna finansowo, jak każda kobieta.
Szkoda, że naszymi finansami tak nie zarządzasz. Chyba że ukrywasz przede mną jakieś nieruchomości.
W naszym domu zarządzam tym, co mamy.
A że mamy mało, bo wychowujemy dzieci.
Odkujemy się, jak się wyprowadzą. Moje, płacisz mi? Siostra, wymień się ze mną. Dam ci elektrownię za belwederską. Po co mi elektrownia? Bo masz już wodociągi. To jak ktoś ci stanie na którymś polu, to będzie płacił podwójnie. No dobra.
Woda i prąd. Kolejni wysysacze pieniędzy. Nie chcę nawet myśleć o cenach po podwyżce.
Ech, no i co zrobisz? To monopoliści. I tak trzeba będzie płacić.
Co ty tak tam ciągle pod tym nosem mamroczesz? Jak ci się chce sikać, to idź do ubikacji. Że co? Ty śpiewasz piosenkę o sikaniu? Świat całkiem oszalał. I to jeszcze jakieś dziecko śpiewa? Wasze pokolenie jest stracone. Nie ma już dla was ratunku. I to wcale nie przez katastrofę klimatyczną. Sami się wykończycie. To taki żart muzyczny jest. No to pokaż, pokaż. Teraz to mnie zaintrygowałeś.
Na drzewie i nikt o tym nie wie. Siku, siku, mo, siku, siku, mo.
Muszę do ubikacji, bo aż mi się samej sikać zachciało. Dobra, jestem. Spuszczaj, to znaczy puszczaj to dalej. Aha, czyli to jest właściwie piosenka o problemach z pęcherzem. No wiesz, to z tym to już trzeba do lekarza. To bardzo poważny problem jest. W sumie to ta piosenka to ma wartość edukacyjną, bym powiedziała. Chociaż to trochę niesmaczne z tym sikaniem na rękę, wiesz? Mają coś jeszcze? To puść, puść, ciocia chętnie posłucham. No wiesz, to już jest przesada. To jest brak szacunku do ostatniego pożegnania. Dziecko drogie, no z takich rzeczy się nie żartuje. No ze śmierci, pogrzebu babci. Żeby tak tobie przypadkiem nie przyszło do głowy bąków puszczać na moim pogrzebie. Chociaż ja ciotka, a nie babcia. No czemu, czemu? No bo bąków się publicznie nie puszcza. Wstrzymać musisz. Co jak się nie da? No jak się nie da, jak się da? A tam zaraz, że brzuch będzie bolał. Nie myśl, że jak będę martwa, to nie poczuję, że bąki nad moim grobem puszczasz. Będę cię straszyć. Zobaczysz. Nawet dawanie na mszę cię nie uratuje. Nie? Już nie chcę nic więcej słyszeć. Już dość usłyszałam. Piosenka o bąkach i sikaniu. No masz ci los.